Proste buildy do robienia w tym secie. I guess dueliści albo rekony. Co jeszcze takiego w miarę prostego. Jax z bruiserami jest bardzo prosty. No nie wiem, jak teraz wychodzi Jax, chyba jest bardziej grywalny w tym nowym patchu, co? W sumie to ja dopiero zaczynam grać ten patch, grałem wczoraj kilka gierek, przedwczoraj kilka gierek, ale generalnie bardzo mało grałem. W sumie nie wiem za bardzo, jak wygląda meta w tym momencie na high elo. Dobre augmenty. Co jest najlepsze? Jest Clear Minda wezmę. Polecam zerknąć na mojego YouTube'a, bo zazwyczaj tam wrzucam jakieś kompy, które według mnie są dosyć proste i fajne do climbowania na dany patch. No może powinienem Ashkę wziąć over Hailey. Parę Ashki. Ashka brzmi lepiej. Może w ogóle powinienem wziąć Jinx i Poppy zamiast pary Gangplanka. Może by było hit. O nie. Najgorzej. Dobrze by było hitnąć jakiś upgrade, żeby móc trochę więcej unitów na boardzie trzymać. Dobra, no mamy dwóch graczy duelistów, gracza Zoe, jakiś flex AP. Ten gościu będzie grał Kai'Sę, po drugim hajście pewnie. Dobra, mają spoty ludzie w lobby. Wezmę chyba Chain.
Nie wiem, ten spot byłby dobry, gdybym hitnął, znaczy gdybym nie hitnął tego typa tutaj. Bo jakby tutaj mógł, bym zrobił streak, to by było git. O, ten gościu ma zajebisty spot. Nie wiem, co że będzie grał Dravena. Na UW, na UW. Okej. Jack super Blitzcranka. Chyba nie mam jakiś super. W sumie mógłbym nie brać Renektona też. Ja no muszę wziąć Renektona. Nie robię to po prostu 40. Zostanę chyba tak po prostu. Jest. Kurde, miałem taki dobry spot, gdyby nie ten typ. Tutaj mogę wygrać na niego. Nie mam problemu z tym, że wygram na niego. Jak już wygrałem tutaj, to te dwa streaki nie są tak ważne, że tutaj win jest niezły. Jaki procent graczy z Challengerze w TFT? Nie wiem. To jest gierka pod laser copy po prostu.
This world isn't for amateurs.
Eon. Morello. Shojin. Berger.
O, Jax. Jax game, fuck it. AP, AD, AD, AP, AD, AD, AP. To Jaxa nie mam itemów. Sneak po prostu. Jest.
I will not die dishonored.
Nie mam pojęcia, co mam grać w tym spocie, nie? To jest chujowy spot. Nie wiem, czy nie powinien wziąć tego, nie spiło. Chociaż nie wiem, jak dobry jest w tym momencie mech. No, nie mam pojęcia, jak dobry jest w tym momencie mech. Nie wiem, czy jak wejdę na przykład i zroluję seta i jakiś cokolwiek, to czy będę wystarczająco silny, żeby zrobić top 4? Nie wiem, no. To jest i w tego, że nie wiem, co jest w mecie. Bo nie wiem, jaką teraz decyzję podjąć. Bo no Z będzie contested w tym lobby. Ten gość będzie mi brał. O, ty masz parę Bel'Veth w ogóle, o wow. Dwóch typów będzie mi brał Zeda, jeden już ma Zeda. Dobra, trzeba będzie po prostu zrolować za turę i zobaczyć, nie? Nie jestem w stanie wejść szybki w ósmy tutaj. Zobaczymy, co trafię i po prostu zeslamuję itemy według tego, co trafię. Tutaj jakbym zeslamował tego Eona, to dużo by mi to nie zmieniło. A no nie wiem, no ten spot jest strasznie chujowy. Ja wezmę Bel'Veth. Jak trafię jakąś Bel'Veth 2, to może mnie uratować w sumie.
Time to make an appearance.
Its blades are against my
Okay, we're in.
Nie, no dobra, ta gierka to jest ósme. <laughs> Totalnie nie wiem, jak grać.
This story is not yet finished.
Nie wiem, czy po nerfach Laser Corpsy są wystarczająco dobre, żebym hitując tutaj powiedzmy tego Zeda 2, Sejuani 2 plus coś był na tyle stabilny, żeby wygrywać rundy. I guess większa szansa jest, że trafię Cho'Gatha niż Renektona. Więc zrobię tak.
This story is not yet finished.
Ten tier jest słaby. Nie, miecz, Deathblade też nie jest wybitny.
I will use you well.
Nie mam pojęcia, nie? Co mam robić w tej grze? Robię po prostu ósme. Boże, ej, jestem po dwóch dniach nie grania w tą grę i totalnie nie wiem, co się dzieje, nie? No nie wiem, no nie wiem, co się dzieje, nie wiem, jak grać, nie wiem, kurwa, jak się pionki ustawia. Po dwóch dniach nie grania. O wow. Zajebiście.
Nie wiem, rolne to. O, wow! Dude, okej, muszę zryzykować to. Trafić, nie wiem, dwa laser corpy i... Okej, hacker, I guess. Laser corp, please. Okej, nie, nie ma źle. Dobra, masz ty to, ty sprzedaj, ty in. Roll po Sejuani. Nie ma. Okej, jest to. Okej, ty możesz wejść za to.
Time to start some trouble. Nowhere is safe.
Nie wiem, no gdybym miał może te 40 HP czy coś, to może by się coś dało tutaj zrobić, ale się tutaj nie da nic zrobić, po prostu robię ósme. Dobra, spróbuję wejść dziewiąty. O tak, Fiddle 2 na ósmym, zajebiście. Nie no, ale kastuj tym Urgotem! Come on! Nic mi się nie skastowało, nie? Gdybym miał tutaj Sejuani zamiast tego, która by się skastowała i Urgot by się skastował, to bym wygrał, no. Ale Cho'Gath jest zbyt broken unitem niestety. Szkoda. Szkoda, szkoda.
Nie no, teraz już nie mam nawet golda, żeby wejść dziewiąty, nie? Jakbym wygrał tę walkę i tą walkę, miałem 4 streaka. Bym mógł wejść chyba na za dwie rundy. Raczej nie mogę. O, tutaj gramy na maśniutkiego Fiddla 2 na 8, więc chyba też nie ma szans. Chociaż ta Fiora prawie zginęła. O, let's go, wygrałem. Odpadasz pewnie w końcu, please. Jest świnka. Oj. Może w sumie może po prostu JG zrobię na Fiddla? Fiddle chyba robi więcej niż w sumie. Ten Urgot robi w chuj. W sumie to nie wiem, czy nie znam Hoj na Fiddle, na tego, na... No to jest chyba Hoj. Żeby on się leczył z tego. Dobra, muszę zrolować po świnkę 2 tutaj. Okay. I tak nie wejdę w dwie tury w level, więc... No, jakbym miał takie 20 golda więcej. O, lol. Dobra, teraz to chyba roluję po Urgota 2, co? O, trafiłem. O, lol. Ej, jak wygram tą walkę, to jestem w dobrym spocie. O lol. Kurwa, nie skastował mi się ten. Nie, no dobra, ale powinno być git, mam milion CC.
A, bo nie mam miliona CC. Dobra, jednak wygrałem. O lol. Lesser Corpiki. Kochane Lesser Corpiki. Ty, ale gdzie są moje skrzyneczki? Ja musiałem je wziąć, bo tam może być 3 golda kolejne. Aha, zniknęły sobie. O wow. Dobra, co ja tu chcę? Fidla? Fidla, I guess. Nie wiem, to Guinsoo jest takie useless. I nie mam na kogo go dać. Że ja poczekam po prostu z tymi dwoma komponentami. O, no i to już lepsze się wylosowało. Co ja chyba powinienem to zamienić? Jednak dodatkowy ten jest huge. W tym spocie. Czemu bez kamerki? Bo nie byłem u fryzjera z kilka miesięcy i nie byłem w sklepie po maszynkę do golenia i nie ogoliłem się, wygląda jak menel dosłownie. GS? Jakbym takiego fidlarza 2 trafił? O Boże, ale to by było piękne.
Let's make this fun.
Ej, nie, to dużo masz tych zefirów? O! Ej, dobra, w sumie skastował się dwa razy ten Urgot dzięki temu Zedowi, więc zajebiście. Jest chyba strongest, nie?
Time to make an appearance.
Dobra. LOL, wygrałem tą gierkę. <laughs> XD. Proszę odpalić sprzęt i powiedzieć do kamery, że Black jest najlepszy gracz w Polsce i wstawić to do każdego odcinka na YouTube, bo inaczej na MAR będziesz miał połamane ręce. O kurwa.